On chciał mnie zabić tu.
O, beżowy, mówiłem. Kto jest ze mną, ten idzie światła. No i G G, coś zobaczyłem, że, że ktoś zginął. Ej, kto tu jest z nami, jest niewinny.
Jest, działa, działa, Działa.
Wrogus przyszedł. Ja tu wiem, że ktoś zginął.
Tak, Zginął.
Ale Drogus tu przyszedł, widzieliście? Co tam? Jak tam? No co tam, Zucker? Nacisnąłeś guzik.
Na pewno to nie byłem ja, kurwa. Ktoś, ktoś zginął.
To jest trzeci impostor.
Nie no, ale tak seryjnie. Powiem tak, Jankies zamykał mi drzwi i chciał mnie zamknąć w środku.
Twój głos rozwala.
Ja bym wypierdolił Draconexa dla zasady.
Twój głos rozwala.
Ja od początku wiedziałem, że to Jankis. I Kalga... Nie, Calgary mi.
Drakonek.
Draconexa zawsze, kurwa. Zawsze jestem chętny, żeby na Draconexa zagłosować. Solidny głos na czarnego ninja.
Nie, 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 nie dajcie się zmanipulować.
Nie, nie, ja nic nie wiem.
Ja znowu jestem niewinny, tak jak mówiłem.
Rozwala, rozwala.
Oj, się polałem, nie.
Aha.
Drakon.
Poleciał.